Dwa i pół tysiąca kulek, słuchajcie. Wow, masa tego będzie. Dobra, kochani, odebraliśmy piłeczki. Mamy dwa takie wory wielkie. Ej, dobra, że...
Jak się popieści, to się nawet dwa tysiące kulek zmieści.
Jakie ciężkie kulki, widzowie. O, to są moje kule.
Zostawcie piłkę w górę.
Zostawcie piłkę w górę.
Ogólnie plan jest taki, że szafy wypełniamy kulkami, a resztę będziemy pompować balony, ale pewnie innego dnia.
Nie!
Fighter na Fame M M A.
Ej!
Boli!
Boli! Dobra, no. Okej.
Chyba.
Trzymaj.
Au!
Nie ja!
No i to jest to!
Patrz, co się dzieje teraz. Patrz, co się dzieje teraz.
Oj, oj!
Ty, no jest git. No mogę puścić i zobaczyć, czy wypadnie.
Nie, nie czekam, nie czekamy.
Ała, ała, ała!
Do góry, no Patryk, leci ci!
O, już jest tak grubo.
Poczekaj, trochę podsunę jeszcze wyżej.
Ej, ale zostawcie coś też na inne szafy.
Bo już y, są na szczycie.
Uwaga, teraz jest grubo. O Boże, to będzie
Dobra,
Nie, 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 patrz.
grubo.
trzy,
Nie, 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 nie.
Czekaj, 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 czekaj.
trzy,
Nie, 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 jeszcze nie.
Dobra, my, nie, nie, my...
cztery.
Czekaj, czekaj, bo to trzeba teraz szybko wyciągnąć.
Nie, jest bardzo trzy, cztery.
Dawaj!
Tak jest! Tak jest!
Aj! I co? J T C N W!
Uuuu.
Po jednej piłce wkładam.
Tak, <laughs> trzydzieści sekund.
Testuję moje wkładanie pojedynczo. Jestem Faustynka, wcale się w ogóle tego nie spodziewam, co tu się dzieje.
Ale...
Proszę, bierz górę, trzymasz górę?
Dobra, zamykajcie mnie.
Ale trzymaj mocno, trzymaj mocno.
Trzy, cztery.
Cztery.
Aj, zamykaj!
Dobrze, ja to...
O, lecą!
Aj!
Szybko!
Dawaj! Dawaj! Ciągnij!
Ciągnij!
O nie!
Nie, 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 jest dobrze. Czekajcie.
Jest!
Problem jest taki,
Że trzeba to tak zostać do poniedziałku.
Kto tu będzie stał?
Puść.
Nie, otwiera się.
Puść, puść.
O! A cegłę? Daj swoją cegłę.
Zamykało.
Nie.
No na chwilę.
No daj cegłę, no!
No.
Ale czemu? Przecież się nie otworzy.
Daj cegłę!
Nie.
Obije się szafa, szkoda szafy.
Dawaj cegłę.
Dawaj cegłę.
Tu powinny być pieniądze.
No.
To jest już przecięte.
Bo jest już miejsce, żeby wsadzić.
No to dawaj. A, dziękuję.
Karol,
Halo? Co, jednak mamy nie robić tych kulek?
Przyjdź posprzątaj sam, bo nam się nie chce.
Nie zamknij się, to się tak będzie.
Nie. Telefon.
nie nabijaj mi minut, bo drogie mamy impulsy.
Dobra, proszę państwa, tak jak mówiliśmy wcześniej, wkładamy dwie stówki do jednej z piłeczek.
Rzucaj do tyłu, ja łapię.
Bartek, stop!
Ej, chłopco robi.
Ej, ale fajnie!
Słuchajcie tego.
O.
Maszyna losująca.
O.
To jest coś.
To się nazywa piłka challenge. Eee, dokładnie o to chodziło!
Nie! Nie zaliczamy, nie zaliczamy.
Dobra, dobra, teraz to jest piłka challenge. Bartek.
Dobra, dobra.
To się nazywa piłka challenge.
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 Piłka challenge.
Robię pranka, patrz.
Papierek tam jakiś.
Ej, dobre.
Dobre!
Jordan!
Ej, wiesz co się odmieniłem? Trzy, cztery.
Good job.
Pierwsza część pranka jest już zrobiona.
O, jak huchnęło w ogóle.
To przyjedzie o godzinie dwunastej, żeby nagrywać kampanię. Tymczasem niespodzianka!
Gdzie jest?
Wow! Pierwszy balon!
Dobra,
I masz case'a. I masz case'a.
Ale fajne!
Widzowie.
O właśnie. Kolejna część pranku na Fausti.
Po, po, Włączona.
rzeczy. Połamy. Jakiego
Ale to było...
Bartek powie, jaki jest plan.
Dzisiaj kontynuujemy z Patrykiem. Opadło dużo balonów ogólnie. Dużo balonów jest już mniejszych. I plan jest taki, mamy godzinę dziewiątą z hakiem. Fausti przyjeżdża o jedenastej, więc do tego czasu po prostu pompujemy ile wlezie.
I w ogóle nie.
Cześć Fausti.
Nie odpoczęłam, hej.
Dzień dobry. Nie wejdzie do pokoju. Po co ma wejść do pokoju? Po co wejść do pokoju? Sprawdź, co tam.
Ale...
O właśnie, jaką niespodziankę dostałaś od Kuby? Jaka to jest
A wiesz co, e, znaczy, <laughs> miało być tak, że...
No, no, no. Surprise!
Ja najlepszego! Wow, ale ładnie. Okej! Ja nie lubię krasnali i jokerów na urodzinach, wiecie?
What?
Masz pieniądze do wygrania, także możesz zacząć przebijać i znaleźć.
Dobra, śmiesznie!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No! Jezus, ty spadła!
Wpadłam w dziurę!
I mega fajny prank, dziękuję wam bardzo!
Yeah! O!
Oh! No! Oh no!
Ja też chcę takie fajne pranki.
Ej, to jest jeden z tych najprzyjemniejszych pranków, jakie można tylko mieć.
Teraz spędzasz tutaj czterdzieści osiem godzin bez sikania i srania.
Boże, że się...
Banana balony!
Tu!
Okej, czyli gdzieś w tych balonach jest schowany hajs?
Gdzieś indziej.
Oh no.
Musisz poszukać w całym pokoju.
O nie!
Co?
Oh no! Ale still jest fajnie, nadal jest fajnie.
W środku jest kupa Gengara.
O kurde!
Ale fajnie.
I lecimy w takim razie z rozbijaniem tego. Świeży! Świeży! Halo! Masz dla mnie te słuchawki? Zanurkuję. Przy okazji trochę ich pęknie, także... O nie! To nie miało tak być! O Boże, mam nadzieję, że nie, nie zepsułam rolet. Dobra, to robię jump tu. Ej, kurde! Myślałam, że będzie to lepiej szło. A może jakieś nożyczki? Wiem, co muszę zrobić. Szafkę otworzyć. O nie! Ja myślę, że w szafce są kulki i to jest taki smaczek. Dodatkowo jak już posprzątam balony. Zamilkłam i... O nie! Nie, uff, tej nie. O, dziękuję. Dawaj! Patrz jak szybko. No, dawaj. Daj!
Co?
Wstań!
Co?
Kupę masz na dupie.
Kupę?
Chce ci się?
Chce mi się.
Dzięki. Lecę! A tu nagle pieniądze i wiecie co? Znając mnie, tych pieniędzy nigdzie nie będzie, bo ja przez przypadek wyrzucę je razem z folią. Ja musiała każdą folię oddzielnie sprawdzać. Jasne. Biedne balony.
Mogę ci trochę, Faustynko. Ale frajda! To miał być prank, to jest niespodzianka. Nie pomagam ci dalej w szukaniu nagrody.
Co się stało?
Co, co to się stanęło?
O kurde, ale to brzmiało dziwnie, wiesz? Dawać pieniądze! O kurde, mam cegłę w pokoju, słuchajcie jeszcze. Bartek, mam coś dla ciebie.
Dla mnie? O, Cegła!
Cegła!
O, halo? Tak? Milion złotych, dobra, no już okej, idę w takim razie przelew zrobić, okej.
Dobra, dalej. O Boże. Uh, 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 uh. Najgorzej, o nie!
Wow! Jezus, boję się ciebie!
Ale ładnie wyglądasz, nie słyszę cię, ale jest to super! O, no naprawdę cię nie słyszę, Hania. No, co ty gadasz? Uuu!
Która z nas więcej pęknie w ciągu minuty, wygrywa. Po prostu wygrywa.
Dobra.
Trzy, cztery. Cztery, trzy, dwa, jeden, stop!
sześćdziesiąt pięć.
A ja siedemdziesiąt chyba, pięć, sześć, coś takiego.
Ej, widzowie, bo wy nie wiecie, czemu przefarbowałem włosy, ale to na moim kanale, więc zapraszam, to jest wszystko wyjaśnione.
Ja już jestem cała mokra! Najczyściej zawsze mam w pokoju, teraz odegrali się na mnie. Uuu, się zmęczyłam. Został ostatni na górze. O, jest! Dobra. O nie. I czeka mnie teraz piekło. Sprzątam najpierw balony.
Masz dwie stówy?
Że nie, ponieważ są schowane w kuleczce którejś. Ja chyba nie będę szukała tej kuleczki, tak szczerze. Oddaję wygraną, jak ktoś znajdzie, ale tak szczerze całkowicie ja myślę, że nie ma szans na znalezienie tej piłeczki ogólnie. No nie ma szans, powiem wam widzowie, naprawdę tych kulek jest ponad tysiąc, tak jak Wika powiedziała. Mam pomysł na pranka. Mam pomysł na pranka, całe auto pełne kulek. Żeby było fair, to niech wylosuje koło fortuny. To jest Uno Reverse karta w tym momencie podawana.
No.
Szkoda byłoby tych piłek nie wykorzystać.
No.
I nie uzupełnić auta kogoś.
Oj, bardzo dobry pomysł.
Tylko niech koło fortuny zadecyduje komu. komu.
Oj, tak. Tak zrobimy.
Ja nie szukam tych dwóch stówek już.
Ja mogę poszukać.
Nie chcesz tych pieniędzy?
Nie ma szans, żebym znalazła. Wy wiecie, jaki to jest kolor chociaż. Oczywiste jest, że ja tej kulki nie znajdę. Także mam do was propozycję po prostu. Pomożecie mi sprzątać i kto po prostu pierwszy z was, bo wiecie, gdzie jest ta kulka, dorwie się do niej, no to ma te pieniądze.
<laughs> To mi się podoba. Ej, ale to było satysfakcjonujące.
Fajne, co?
Wow!
Nie spodziewałaś, co?
Cześć,
Nie! Bartek, ona sprzątała do godziny.
Ale szuka...
O! A cię.
Ja, ja się poddaję w szukaniu jakby sama tej jednej kulki, szczególnie, że jeszcze tutaj jest chyba cała szafa pełna kolejnych kulek. Wszyscy po prostu będziemy szukać kulki i osoba, która znajdzie kulkę, wygrywa dwie stówy, ale oni nie chcą iść na taki układ, e, więc ustalili, że stówa jakby dla mnie, a stówa dla osoby, która wygra.
Tak.
Więc ja ich zaprosiłam do szukania tego głównie dlatego, żeby pomogli mi sprzątać później. Dajesz, Bartek.
Na trzy cztery powiem kolor. Jak powiem kolor, już można zacząć szukać.
Ale co? A co z tą szafą?
A, trzeba.
Okej, dobra, trzy, cztery.
Żółty!
Wy wiecie, że wy! What?
Mam! Żartowałem.
No weź!
No nie mogę.
Najgorzej jak tego nie wyczujemy.
Uwaga! Mam!
Nie!
Serio?
No nie za szybko!
Za szybko, ej! O nie!
Ale było, nie była taka wygnieciona, nie?
Nie, ja, ja po prostu łapałam, bo wiedziałam, że ona się zgniecie.
Ja też, no.
Masz.
Brawo!
No i znów.
Znalezione.
Dawno nic nie wygrałaś, Wika.
No,
O tak! Gratulacje, przekazuję stówkę.
Czekaj. Dziękuję.
O, potargałem!
Ta.
Nawet to.
Dzięki.
Dzięki. Teraz najgorsze, bo zgodziliśmy się na to, że pomagamy.
Śmieszniejsze, że my specjalnie przebiliśmy kilka kulek, żeby wsadzić tam różne rzeczy typu chusteczka, typu jakiś papierek, żeby Fausti zbejtować, a ja akurat zgniotłam ten, w którym był hajs.
Właśnie. Jak się żongluje?
na początku uczysz się dwiema. Hop, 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 hop. Trzema.
Kurde! Ej, widzowie, pięć minut później już się nauczyłem żonglować.
Ja nic nie widzę!
Kończę tego pranka, było mega, mega fajnie. Pokój jest już doprowadzony do stanu pewnie przedprankowego, ale znając życie jeszcze pewnie znajdę kilka piłeczek. Uznałam, że fajnie byłoby wykorzystać piłeczki, które, wiecie, były u mnie w pokoju i zrobić pranka na kimś. Żeby nie było, że sobie kogoś wybrałam, to kręcę kołem fortuny i osoba, na którą wypadnie, to w jej samochodzie wsadzam wszystkie kulki. Dzisiaj sto złotych mam talent, wygrywa Patryk! Dobra, słuchajcie, wkręcimy w to świeżego. Trzeba się zastanowić, co tu Patrykowi można za nagrodę dać też, żeby nie był stratny. Mogę oddać tą moją stówę, którą e, sama zdobyłam. Dobra, mordeczko. Wszedłeś właśnie w pakt z diabłem. Wpadłam na genialny pomysł w trakcie sprzątania. A koło fortuny zadecydowało.
Jest z Patryka?
Mhm. I koło fortuny zadecydowało.
No dobra, no to co?
A ogólnie ja już kulki wyniosłam jedne do garażu. Zaraz wyniesiemy je tu. W zasadzie otworzę okno i możemy to robić oddzielnie.
No, no dobra, to... Ale ja, ja umywam ręce, ja... Nie, to nie był mój pomysł.
Wika musi jechać gdzieś i właśnie teraz wychodzą z Patrykiem z domu. Ja myślę, że to Wika będzie bardziej zła niż Patryk.
Ja tylko pomagam. Nie od...
Nie!
Nie, nie odwdzięczaj mi się, proszę.
Przepraszam, Patryk.
Dobra, nie... Kupuję już.
Dam pod dywanik, więc będzie musiał wszystko <laughs> posprzątać.
Za dwie godziny, bo jadę teraz. Dobra. Idziemy. Dobra, Patryk. To było dobre!
Ej, zarąbiste!
To było dobre! Nie!
Zarąbiste!
A, Patryk! Tam jest schowany dla ciebie sto złotych, musisz znaleźć.
Dopiero jak mi przybijecie rękę, to uwierzę, że tu jest stuwa.
Jest tu.
Jak nie ma stówy, to mi dajesz od siebie.
Nie, jest. Jest.
O nie! Teraz mamy opóźniony wyjazd!
Jedziemy? Nie jedziemy.
O.
Ej, bo...
Ogólnie myślałam, że to jest twój prank na mnie, bo otworzyłam, patrzę na ciebie i próbuję jakby zrozumieć, co to się właśnie wydarzyło.
E... Ja miałem takiego mindfucka, bo ja chodziłem koło auta tutaj i miałem takiego mindfucka.
Ja też! Tego się totalnie nie spodziewałam.
Ty otworzyłaś, a Patryk tak.
Ja widziałem te kulki, ale mój mózg po prostu po, pomyślał, że to jest tak abstrakcyjne, że nie zakodował tego po prostu. No to do.
Ale w końcu, ej, w końcu nas wkręciliście!
Jest git!
W końcu się udało! Te kulki to jest teraz mój koszmar, serio. Będę miała koszmary związane z tymi kulkami.
No i cena.
Ej, dobra jesteś, Fausti.
Faustyna, a ja...
Proszę bardzo. No i co? No i co, Patryk, znalezione, nie kradzione.
W moim aucie.
Nie no, masz.
Gdzie?
Dziękujemy za stówkę.